Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wtorek dwunastego stycznia. Prośmy na początku tego pięknego, wspaniałego dnia, który jest darem Pana Boga, o Jego ducha, o to, aby On nam udzielał ze swojej mądrości, żeby otwierał nasze oczy, abyśmy stawali w prawdzie wobec Niego, abyśmy zobaczyli też te wszystkie przestrzenie naszego życia, w których On jeszcze nie króluje, a do których chce przyjść. Zapraszajmy Go teraz z całego serca. Przyjdź, Panie, do tych przestrzeni, w których Ciebie jeszcze nie ma w moim życiu, w których gdzieś ja sam sobie uzurpuję prawo do tego, żeby być dla siebie Panem. Bo Ty przyszedłeś po to, aby, aby dać nam pokój, aby dać nam radość, aby nas zbawić, aby nas doprowadzić do pełni życia. I to dzisiaj chcemy oddać Twojej woli. No dobrze, kontynuujemy, słuchajcie, lekturę Ewangelii według świętego Marka. Posłuchajmy. Przyszli do Kafarnaum. W szabat wszedł do synagogi i nauczał. Jego nauka budziła zdziwienie, uczył ich bowiem jak ten, który ma moc, a nie jak nauczyciele pisma. Był właśnie w synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zawołał on: co mamy z tobą wspólnego, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kim jesteś, świętym Boga. A Jezus stanowczo mu nakazał: milcz i wyjdź z niego. Wtedy duch nieczysty, wstrząsając gwałtownie tym człowiekiem i krzycząc donośnym głosem, wyszedł z niego. Wszystkich ogarnęło zdumienie, tak iż jeden drugiego pytał, co to jest? Jakaś nowa nauka z mocą. Nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne. I szybko rozeszła się wieść o nim wszędzie po całej krainie galilejskiej. Największym problemem człowieka po grzechu pierworodnym jest to, że zaczął Pana Boga postrzegać jako konkurenta, jako rywala w tej historii życia. I to jest właśnie dzieło złego ducha. Zły duch przyszedł po to, żeby człowieka oszukać. Przyszedł dać mu jakieś obietnice prawdziwego szczęścia, prawdziwej wolności, w której nie będzie Pana Boga, bo Pan Bóg jest mu do niczego niepotrzebny. I że wręcz przeciwnie, a nawet więcej, Bóg jest rywalem Pana Boga, że próbuje, ma jakieś takie ukryte intencje, przez które chce człowieka zniewolić, chce człowieka, prawda, zamknąć w jakiejś złotej klatce, chce, żeby człowiek stał się jakimś takim, prawda, jakąś taką ofiarą jego, jego działania. Nad tymczasem człowiek jakby próbuje, idąc za tym kłamstwem, zbudować swoje życie, w którym jest totalnie wolny od jakiegokolwiek, od jakiejkolwiek woli Pana Boga. I to widzimy w dzisiejszej Ewangelii, bo zobaczcie, kiedy Jezus naucza, kiedy głosi z mocą Ewangelię, zły próbuje zasiać w sercach tych ludzi wątpliwość. Zobaczcie, on woła: co mamy z Tobą wspólnego, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. I, i to jest jakby pierwsza myśl, tak? Jezus jest przeciwnikiem. Jest tym, który przychodzi, aby gubić, aby niszczyć, aby rozwalać pokój, aby rozwalać porządek, który został już ustalony, tak? I teraz kolejne zdanie, uwaga. Wiem, kim jesteś, świętym Boga. Jakby łącząc te dwa zdania, możemy zobaczyć pewną intencję złego ducha, który próbuje wsączyć w serca ludzi taki sposób myślenia. On przyszedł nas zgubić i on pochodzi od Pana Boga. Więc jaki jest tego wniosek logiczny? Bóg chce zgubić człowieka. I to jest odwieczne kłamstwo złego ducha, który człowieka mami jakimś, e, prawda, jakąś taką wolnością bez granic. Przychodzi z jakimiś obietnicami, które, które nie mają żadnego pokrycia w rzeczywistości, bo jak popatrzymy na historię, historię całej ludzkości, to tam zobaczymy, że wtedy, kiedy człowiek próbował zbudować sobie rzeczywistość, jakieś systemy społeczne, jakąś codzienność bez Boga, tam zawsze kończyło się to jakimś dramatem, kończyło się ludobójstwem, tak? Kończyło się cierpieniem ludzkim, kończyło się totalną, absolutną niesprawiedliwością, jakimiś takimi absurdami, które jakby no wykraczają poza jakąkolwiek logiką, logikę, tak, jakiejkolwiek mądrości ludzkiej. I to możemy też do, dostrzec dzisiaj. I tutaj Chrystus, który przychodzi na ten świat, On staje się człowiekiem, Bóg staje się człowiekiem. Bóg wiąże się z tą rzeczywistością ludzką, prawda? Chce nam pokazać, jak bardzo Jemu zależy na nas, jak bardzo chce nam być bliski, że On swój los wiąże z losem każdego człowieka. Nie jesteśmy aniołami. I to jest taka prawda o nas. Zresztą Bóg nie chce poddawać tego świata aniołom, tylko nam, bo On stworzył świat, stworzył tę otaczającą rzeczywistość dla nas, dla ludzi. To my jesteśmy koroną tego stworzenia. Tylko że zazwyczaj widzimy, że no nie wszystko idzie tak, jak iść powinno. Że no jakby nie widzimy jeszcze tego, tego, tej harmonii, tak? Nie widzimy tego panowania Pana Boga, nie widzimy tego, jak Pan Bóg, że Pan Bóg jest królem, a my jakby z Nim współkrólujemy, bo jesteśmy, jesteśmy tymi dziedzicami nieba, prawda? Czyli dziedzicami tej rzeczywistości, w której jest pełnia harmonii. Ten świat jeszcze jest dosyć mocno pokiereszowany. Nasze życie bardzo często bywa takie pokiereszowane i bardzo często jest poddawane właśnie owym próbom.
I dzisiaj chciałbym, żebyśmy stanęli w prawdzie wobec Chrystusa, żebyśmy zobaczyli te przestrzenie naszego życia, w których uważamy Pana Boga za rywala, w których uważamy Go za kogoś, kto przychodzi, aby nam szkodzić. Może nie jest to świadome myślenie, bo bardzo często to jest takie myślenie intuicyjne, to się pojawia gdzieś w naszym sercu, w naszej duszy wtedy, kiedy słuchamy Słowa Bożego, kiedy słyszymy, że Pan Bóg chce naszej wolności, a w nas rodzi się bunt, w nas rodzi się taka niezgoda, żeby Pan Bóg tam był, bo ja chcę, żeby tam, żebym to ja sam tam królował w tych dziedzinach czy przestrzeniach swojego życia. Spróbuj zobaczyć te, te dziedziny, tak? I, i poproś Jezusa dzisiaj na modlitwie, na Eucharystii, czy to będzie na adoracji, czy wtedy, kiedy będziesz z Nim się spotykał w Jego Słowie, żeby to On zadziałał, żeby to On objawił tego ducha nieczystego, żeby On pokazał, że to właśnie to On jest tym, tym sprawcą takiego, takiego buntu w tobie i żeby go wyrzucił. Żeby to Jezus swoją własną mocą egzorcyzmował to miejsce, w którym jeszcze Jezus nie jest Panem, w którym jeszcze uważasz Go za konkurenta, za rywala, za kogoś, kto jest twoim przeciwnikiem, który chce cię zgubić właśnie w tej, w tej, w tej dziedzinie twojego życia, w tym przedziale twojego życia, który chce ci zabrać wolność, który chce ci narzucić swoją własną wolę, a ty tego nie chcesz, bo ty chcesz żyć po swojemu. Jeżeli te dziedziny będziemy cały czas poddawać Jezusowi, to, to tam zobaczymy, że Jego królowanie będzie pełne. Tam doświadczymy Jego bliskości, Jego miłości i to, że tak naprawdę jesteśmy Jego braćmi, bo On tak nas nazywa. Jesteśmy Jego braćmi i On nieustannie wstawia się za nami u swojego Ojca, co najpełniej widać w czasie każdej Eucharystii. Życzę Ci pięknego i wspaniałego dnia. Szczęść Boże.